Zaczynacie sezon hokejowej Ligi Mistrzów od przegranej z drużyną Red Bull Salzburg. Jak skomentujesz to spotkanie?
Kurczę, myślę, że nie mamy się czego wstydzić, bo zaczęliśmy jak zaczęliśmy, no może nie do końca byliśmy przygotowani na to tempo i na to, co mogliśmy tu spotkać. Ciężko to odwzorować w głowie, w ogóle nie ma takiej możliwości. Trzeba się z tym zetknąć, żeby gdzieś tam do tego się przyzwyczaić. Myślę, że potem pod koniec pierwszej tercji i całą drugą wróciliśmy do meczu i gdzieś to tam było widać, a trzeci mecz, znaczy trzecia tercja, nie chciałbym tego komentować. Gram już tu drugi mecz i drugi raz normalnie mam déjà vu. Robi się dokładnie to samo, co nawet nie tyle, że z drużyną, która jest na lodzie, tylko z różnymi rzeczami, które w ogóle nie powinny mieć miejsca w sporcie, bo to psuje widowisko zupełnie.
Ale jeśli się skupimy na takich aspektach sportowych, to miałem wrażenie, że w waszej grze widać było kilka takich niedociągnięć, powiedzmy, ale takich trochę sparingowych jeszcze niedociągnięć. Nie wiem, troszeczkę spóźnione podanie, troszeczkę na przykład za plecy, czy takie rzeczy, które pewnie w sezonie szybko można będzie wyeliminować. No tutaj niestety chyba jeszcze ciągle ten taki sezon sparingowy dawał się we znaki.
Kurde, nie wiem, czy nazwałbym to sezonem sparingowym. Myślę, że gdybyśmy zestawili nas z jakąś drużyną z naszej ligi, to powiedzmy podania byłyby w tempo i byłyby może z troszeczkę większą jakością. Gdzieś tam, tak jak mówiłem, no ciężko się przestawić na taki tryb rozgrywania tych meczy, które oni powiedzmy mają na co dzień, a my zupełnie tego nie doświadczamy i gdzieś tam jakiś taki mecz z pierwszą ligą czeską, no powiedzmy, może częściowo odwzorować to, co gdzieś tam będzie się działo na tych lodowiskach w hokejowej Lidze Mistrzów, ale to i tak zupełnie jest co innego. No. Tutaj była cały czas presja, cały czas trzeba było jeździć, cały czas trzeba było mieć głowę w górze, cały czas trzeba było uważać, co z tym krążkiem zrobić, szukać partnera i nie jest to takie proste, bo w naszej lidze po prostu ma się dużo więcej czasu. No. Zwyczajnie w świecie jakby jak się ma więcej czasu, to jakby podjęta decyzja jest trochę dokładniejsza.
Wróciliście do Ligi Mistrzów po kilku latach, między innymi ty już miałeś ten epizod w Lidze Mistrzów, ale myślisz, że po takiej przerwie musicie na nowo nauczyć się tej Ligi Mistrzów? Z czym to się je? Czy po prostu przypomnieć sobie to, jak wyglądają te rozgrywki?
Ja myślę, że to jest bardziej chyba codzienność. Bo jakby można sobie przypomnieć i można mieć to tam gdzieś w głowie jako wspomnienie i jako takie doświadczenie, które jakby jest w zawodniku namacalne, bo jest jakby nas dużo, którzy mieli gdzieś tam z tym styczność. I mamy też bardzo dobrych obcokrajowców, którzy grali na, no nie wiem czy wszyscy na takim poziomie, ale gdzieś w dobrych ligach. I myślę, że to jakby zupełnie nie oddaje rzeczywistości. To jest tak samo jak byliśmy na mistrzostwach, porównałbym to z Mistrzostwami Świata w Ostrawie i też wszyscy wiedzieliśmy jakby z kim nam przyjdzie grać, jacy to będą zawodnicy, a te pierwsze mecze jakby były trudne, bo jakby ta adaptacja nie jest taka, że na pstryknięcie palcem jesteśmy już w grze, nie? To jakby potrzebuje czasu i myślę, że dzisiaj i tak udało nam się szybko dostać do tego tempa gry, które zaprezentował Salzburg i myślę, że na ich tle, w sensie jakby w całym spotkaniu nie wyglądaliśmy jakoś super gorzej czy coś w tym stylu. Może te nasze podania były niedokładne, ale to wynikało po prostu z samego przebiegu gry i z szybkości rozgrywania tego spotkania, że gdzieś ta codzienność i rutyna, którą my mamy we krwi, jest trudna tak do wymazania na już.
Ja myślę, że to jest wina, czy efekt bardziej poziomu tych rozgrywek, poziomu rywala, z którym gracie, czy na przykład między innymi tej otoczki, tego, że no wychodzicie i widzicie, że to jest mecz inny, na jeszcze wyższym poziomie, jeszcze wyższa ranga jest tego meczu niż te mecze ligowe w Polsce.
Nie, jakby w moim odczuciu zawsze mnie się trudniej gra z drużyną gorszą. Tak mi się wydaje, że jakby trzymanie takiego tego swojego poziomu topowego w starciu z przeciwnikiem gorszym wydaje mi się jest trudniejsze, bo gdzieś tam przychodzi rozluźnienie jednego, drugiego, czy trzeciego, czy nawet samego mnie i jakby ta jakość całej drużyny troszeczkę jest obniżona i spada. I myślę, że gdzieś te rozgrywki, jakby sama ekscytacja i to, że tu jesteśmy i te miejsca, na których będziemy rozgrywać te mecze, jakby dają też takiego paliwa do tego, że łatwiej jest nam się gdzieś dopasować do stylu i do tempa przede wszystkim.
To ta ekscytacja, ten poziom sportowy pewnie sięgnie zenitu w Zurychu za 2 dni, kiedy zagracie no, absolutnie z topem europejskim. Myślisz, że w 2 dni dacie radę dostosować się do poziomu mistrzów Europy?
<laughs> Nie wiem, czy w ogóle ten mecz można traktować w kategorii dostosowania się do mistrzów Europy zupełnie.
Myślę, że ten mecz tam jest jakby takim chyba marzeniem każdego z hokeistów, niezależnie od tego, czy ktoś jest młody, czy taki <laughs> stary jak ja. To jakby od dziecka marzyłem grać na Mistrzostwach Świata Elity i zagrałem. Jakby od dziecka chciałem zobaczyć hokej w Szwajcarii, to teraz go w sumie dotknę na dobrą sprawę. Czy się dostosujemy? Nie wiem. Myślę, że tak, ale czy na 100%? Na pewno zrobimy to, co będzie w naszych siłach, żeby pozostawić po sobie ślad w tych rozgrywkach taki mocny, no, żeby to nie było na takiej zasadzie, że przyjechali, dostali lanie, bez względu na format rozgrywek, jakby porównując do tych, w których miałem okazję grać, a do tych, które są teraz, to myślę, że każdy z nas ma świadomość tego, że jakby nie jesteśmy na wycieczce, a przyjechaliśmy grać i pokazać to, co umiemy jako jednostki i przede wszystkim to, jak się zaprezentujemy jako drużyna, jako GKS Tychy. A gdzieś tam w całym tym wszystkim też reprezentujemy Polskę, więc myślę, że dla nas wszystkich to jest gdzieś tam ważne na tyle, żeby potem gdzieś tam nie mówili o nas, że jesteśmy, nie wiem, z jakiegoś hokejowego RPA czy coś w tym stylu, tylko żeby mieli o nas jakieś takie zdanie, że no oni jednak byli dobrzy. Myśleliśmy, że będą słabsi, a jednak zostawili po sobie taki dobry ślad.